Mam zaszczyt Państwu przedstawić tryptyk Święci i Błogosławieni w dziejach ziemi kłodzkiej. Inspiracją do stworzenia tego tryptyku jest moja małżonka od 20 lat, która inspiruje mnie i zachęca do tworzenia wielkich dzieł. Przesłanie tryptyku nawiązuje do naszych bardzo ciężkich chwil w dziejach ziemi polsko-czesko-niemieckiej. W obecnych czasach przejawiająca się dekadencja we wszystkich dziedzinach życia duchowego, moralnego, materialnego, całkowity upadek moralności we wszystkich zasad wartości wyższych skłoniły mnie i moją skromną twórczość do poszukiwań utraconych wartości. W burzliwej historii ziemi kłodzkiej odnalazłem prawdziwe ikony moralności i wszelkich cnót. Święci i błogosławieni mężowie, oddając swoje życie w imię wiary i swoich przekonań, stali się solą tej ziemi. To odkrycie stało się dla mnie inspiracją do stworzenia wyżej wymienionego dzieła. Opis ogólny tryptyku polega na tym, że tryptyk ma 2,25 m, wysokość 1,60 m ołtarza głównego. Kwatery boczne składają się z 76 cm wysokości i 32 cm szerokości. Całość wykonana jest z włókna szklanego, pokryta płatkami złota. Rzeźby świętych wykonane są z lanego marmuru, pokryte polichromią z epoki. U podstawy każdej postaci widnieć będzie tabliczka danego fundatora, ale również herb. Jeżeli to będzie jakieś miasto, jak Szczytna, Lądek, będzie herb fundatora. W swoim przesłaniu tryptyk powstaje, który będzie świadczyć w swoim przesłaniu o randze międzynarodowej, w swoim przesłaniu polsko-czesko-niemieckiej. W celu łatwiejszego transportu tryptyk będzie można rozebrać na części. Wyższe nisze w kwaterach będą wyłożone materiałem w kolorze purpury. Na dzień dzisiejszy mamy ufundowane 7 kwater. Zostały nam do ufundowania 2 kwatery. Fundator w zamian za wynajęcie pola reklamowego uzyskuje miejsce swojej tabliczki jako fundator plus miejsce, jeżeli to będzie Urząd Miasta czy starostwo, miejsce herbu w tym miejscu. No i oczywiście zwracamy się do Państwa o uzyskanie mecenasów sztuki, bo jak nadmieniam, jako artysta nie jestem w stanie ufundować, ja jestem tylko w stanie wyprodukować, zrobić. Natomiast wszystkie postacie są ufundowane przez fundatorów, mecenasów sztuki.
I dzięki temu ten tryptyk powstaje. Tryptyk będzie żył swoim życiem, będzie jeździł naprzód po naszym regionie, potem po stolicach Europy i w końcu gdzieś wyląduje albo prawdopodobnie w kościele. Ewentualnie jest jeszcze taka propozycja, bo na Facebooku będzie zamieszczona cała procedura jego podróży i eksponowania i tak samo w miejscach polonijnych, a więc Chicago będzie też prezentowany, no i prawdopodobnie ktoś go zakupi. I z tego zakupu sfinansujemy tryptyk następny, który szykujemy, to są Madony Sanktuarium Maryjnych. Także to jest samofinansująca się inwestycja dzięki fundatorom, mecenasom sztuki. My jako artyści, no niestety nie stać, żeby ufundować. W związku z tym poprosiłem, zwróciłem się do wielu przyjaciół, których mam, którzy odpowiedzieli na ten apel. Dzieło powstaje w okresie od 6 do 9 miesięcy. Praca jest bardzo trudna, bo trzeba całą postać, tak jak w przypadku tutaj świętego Wacława, która jest zmniejszona 1 do 25, a powstała na podstawie rzeźby, która jest na moście świętego Jana w Kłodzku. I to jest w skali zmniejszonej 1 do 25 i wiernie oddana. No i oczywiście te postacie, które tu są prezentowane, błogosławiony Gerhard Hirschfelder, Jan Nepomucen, święty Melchior Grodzki, święty Franciszek Ksawery, święty Wacław, święty Jerzy, Arnold z Pardubic, to są postacie ściśle związane z ziemią kłodzką, które występują między innymi na moście świętego Jana. Postacie powstają około miesiąca czasu. To nie jest taka prosta sprawa, to trzeba zrobić model w plastelinie, potem rzeźbić w gipsie, potem polichromie nakładać z epoki. Wtedy uzyskujemy ten efekt antyku, nie? Ciekawostką jest, że święty Franciszek Ksawery jest patronem Kłodzka i on będzie umieszczony w ołtarzu głównym. A z racji dlatego, że nie udawało mi się przez 15 lat, jak rządzili ówcześni burmistrzowie, wprowadzić patrona kłodzkiego, gdzie powinien być. Dlatego, że to jest nasza historia i dopiero teraz po 15 latach ja go wprowadzam po prostu poprzez swoją twórczość w swoim tryptyku. No i mam nadzieję, że dopnę kiedyś swojego, że będzie jego sala tradycji, tak jak to jest w innych miastach, gdzie mi się to udało przeprowadzić.